Cześć, dzień dobry, z tej strony Div, a możecie zauważyć, że jesteśmy w troszeczkę innym położeniu świata. <laughs> Tak, przenieśliśmy się na inną mapę, ale mamy ten sam dzień, prawie to samo zrobione. No i co? I musiałem się przenieść na inną mapę z tego względu, że miałem formata. Tak, formatowałem komputer i nie zapisałem save'u z gry. Fuck logic div. <laughs> Bywa. I dlatego odcinek się pojawia tak późno, ale dzisiaj muszę sobie zrobić namiot, żeby dłużej przeżyć. I co jeszcze? Co my tu musimy zrobić? Chciałbym zrobić namiot i coś jeszcze. Oczywiście chciałbym jeszcze, jeszcze, jeszcze. A i co ja bym chciał? Wiem, że coś bym chciał. A właśnie, ten piekarnik musimy sobie zrobić. No i po namiot musimy się przejść na pajączki. Tak więc idziemy na pajączki. Pochodnie mamy? Chyba mamy. Tak, pochodnie mamy. Pochodnia się przyda. Bo zamiast z nimi walczyć, będziemy je podpalać. A ja sobie zrobiłem tutaj kapelusz, żebym ładnie wyglądał. I jest ok. Tak więc mamy dzień 8. No i oczywiście plan na dziś to znalezienie jak największej ilości silku, bo mamy tylko trochę. O właśnie, tutaj mamy jeszcze mięso z króliczka. Dobra, i podpalamy. Ok. I uciekamy. Dobra, no i jeżeli podpaliliśmy, świnka się tym zajmie. Tu jest taki duży pająk. Znaczy nie duży, tylko on jest mocniejszy. Jest po prostu groźny. Jak świnka mi z nim nie pomoże, będzie słabo. A jak ja śwince, to będzie ze świnką słabo. Okej. Tak więc zabiliśmy go. Już mamy 7 websów. Aby zrobić. Wiecie co? Namiot. Ale skoro mamy... Mogę to zjeść? O, zjadłem motylka. A na tej wyspie ogólnie chciałem spalić cały las. Tak więc tu się nie przejmuję niczym. Tylko uciekaniem. Bo uciekanie się przydaje jak najbardziej. Okej, świnko. A ja to mam w ręku. Tego torcza mam w ręku. Czy mi się wydaje? Nie, to te groby chyba sobie przyświeciły.
No świnka sobie tam radzi powoli. Ale może by jej jakoś... O, umarła. Fuck you. Dobra, aj zniszczmy, zniszczmy, zniszczmy. Dobra. Aj, uciekamy, dobra. Trzeba troszeczkę uciec. Dać się ten i atakujemy. Dobra, dobra. Aj, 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 aj. No, dobra, uciekamy teraz. A może by coś zjadł. Coś pożywnego. To będzie słabe. To muszę ogólnie wyrzucić. A, ty się boicie tego. Dobra, i jeszcze jeden. Dobra, udało się nam zabić wszystkie pająki. No tylko pozbieramy sobie tego weba i pójdziemy i wrócimy do domu, aby zrobić już wszystko do końca. Z tym, że wiecie co? Mamy w ogóle kilof, mamy kilof. Tak, jest po drodze kamień, bo musimy zrobić cute stone'a, aby zrobić właśnie ten piekarnik. Na razie to jest dla mnie najważniejsze, ponieważ mam dużo mięsa, a zmieszanie tego mięsa może być naprawdę dobre. Ja mam tylko dwa cute stone. O, nawet złoto nam się trafiło. Subcio. Znaczy dwa normalne mamy te, a cute stone potrzebne jest chyba 5 cute stone'ów, 3 cute stone'y, a mamy na 2. I nie mam żadnego cute stone'a. Tak więc musimy jeszcze ściachać z jeden kamień, aby mieć cute stone'ów więcej. Możecie tu zauważyć także grób taki, ale tym się nie przejmujcie. A rozkopałem grób i to wszystko. Dobra, wracamy powoli do domu. Nie wiem w ogóle, po co mi to mięso z tego, skoro ono mi zabiera życie zamiast dawać. Te mięso też mi niepotrzebne. Dobrą drogą idę? Tak, dobrą. I okej. I musimy już wracać, bo zbliża się noc. Ogólnie zrobiłem sobie taki ładny bunker, żeby tam czuć się bezpiecznie. Chociaż nie wiem, czy to jest bezpieczne. Niebezpiecznie się czuć bezpiecznie. Od tego trzeba zacząć. Aha, i jeszcze by się może przydały... Fuck, dopiero teraz pomyślałem, żeby się przydały deski na skrzynkę, bo mamy... A weź, zjedzmy popcorn. Zjedzmy w ogóle, co my tu mamy. Bo się przyda. A, zaraz, zaraz, zaraz. Mogę zrobić linę? Nie, trzeba nam trzech. Raz, dwa. Pochodnia.
I. Będzie 3 czy nie będzie 3? Lina się najfajniej pali, wiecie? I właśnie... A, mam linę nawet. Dobra. Skoro mam linę, to nie będę jej robić. Dużo pszczół mam ogólnie. Trzeba będzie zrobić... Jak to się nazywa? A, ul. Trzeba będzie ul zrobić. Ok. Robimy tak. Zdejmujemy to, bo to się pewnie przyda. Gdzie jest to mięso z królika? Zjadłem je? No okej, skoro je zjadłem, to musiałem je zjeść. Oj, i widzicie, troszeczkę mózg mi opadł. Fuck. Nie chcę robić siatek. Gdzie to było? Gdzie to było? Można było zrobić sobie przecież domek. Tylko gdzie to było? Jest Turbo Farm, to nas nie interesuje. Tent, 3 liny. Dobra, to musimy jakoś przeżyć, upolować parę królików. Dobra, ale skoro jesteśmy, to się ogólmy. Włosy nam się tam może do czegoś przydadzą. Tutaj mamy coś do zrobienia. Z włosów, z upieczonego mięsa z potworów i z desek. Tak więc ciekawe, co to może być. No ale się ogoliliśmy, ładnie wyglądamy. Bez kapelusza, z kapeluszem. Można się na łyso obciąć? Nie, nie można. Szkoda. Mamy 5 kamieni, to może by Cute Stone'a w międzyczasie ogarnął jednego. Dobra. Mamy jednego Cute Stone'a. Teraz musimy pozbierać sobie komponenty na linę. A, miałem postawić sobie sadzonkę. No, szybciej, szybciej, szybciej. I tutaj jak będzie pełnia księżyca, będę się musiał bardziej zabezpieczyć w tym moim domku takim. <sighs> Bo podobno są wiksy. Znaczy 8 dnia podobno już są, a no na razie nie widzę. Jest okej. Na razie się czuję bezpiecznie. Co to jest? A, ja to wykopałem. Egzaminę. Egzamin. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Skoczyłbym do wormhole'a, ale bym umarł od razu. I tak by the way to w ogóle nie chcę tam skakiwać. No i zbieramy linę. Na linę są potrzebne nam 9 tych. 9, 9. Trawy. Gras. Musiałem sobie najechać. O i właśnie, i o to chodziło. Zajączek jeszcze. Siekierkę mamy tu. No, odejdź kawałek. Tyle wystarczy. No. Ale masz przewalone.
Ale masz przewalone, króliczku. Stąd już nie ma ucieczki. Stąd już nie ma ucieczki. Zajączku, stąd już nie ma ucieczki. No, może jest. Dobra, biegnij. On będzie chyba wracał w stronę domku, tak więc my go tutaj... Nie, będzie już w ogóle uciekał stąd. Tak więc przejdziemy się zaraz tam. I 9. Dobra, skoro już mamy 9 lin, to idziemy zrobić sobie... Znaczy, zabić sobie jakiegoś takiego Bambiego. No, tutaj były dużo trawy. Okej. Musimy pozabijać parę zajączków, szkoda mi ich, ale okej. Jak trzeba, to trzeba. A reszta pewnie już uciekła. A mi poziom normalności się zwiększa. Cześć. O, ale słodziak. Zginiesz. Naprawdę zginiesz. O, widzicie? Duchy. Ha. No ale to poziom normalności nam jest większy, będzie większy i będziemy na nie widzieć. O, mamy mięsko. Ogólnie mógłbym te bawoły zaatakować. Nie wiem, jaki by był tego skutek. Ale prawdopodobnie one by mnie zabiły. Słabo. Okej, z tej strony podejdziemy i zniszczymy. Mamy trochę tego jedzonka, mamy trochę tych umiejętności. A czy my tu coś mamy, żeby... Exime. To chyba muszę ustać przy Science Machine, żeby to ogarnąć. Dobra. O, kamień, kamień. Żeby zrobić Cute Stone'a. Możemy kolejnego Cute Stone'a zrobić. Będziemy mieli dwa już. Ale jeszcze jeden Cute Stone by nam się przydał. Wtedy nasza rozgrywka by była bardzo fajna. Nie, nie. No tych... Won. Dobra. Może tu gdzieś będzie dalej. Aha, takie coś jak kamienie. Może ktoś słyszał o kamieniach. Dobra, możemy atakować. No i słyszeli jednak o kamieniach. Aha, tak więc bierzemy sobie łom i walimy. No i Cute Stone. Kolejny będzie? Będzie. Ok. Tak więc jeszcze sobie upolujemy jednego królika. I wracamy już do domu. Mamy wszystko? Mamy chyba wszystko.
Dobra. Do tentu mamy chyba wszystko. Tak to się teraz zastanawiam, czy do... Aha, liny nam brakowało. Dobra, liny już mamy. To wracamy sobie spokojnie. Nie będę już zabijał tutaj królików. A, chyba że tego. Dobra, mamy 7 takiego jedzenia, to nasz poziom normalności na pewno wróci do normalności. What? Fuck you. A zobaczcie, ile w ogóle już zwiedziłem. <laughs> No i żyję. Dobra, zbierzmy sobie jeszcze to, zrobimy kolejną linę. Co jeszcze? To. To. I to. To będziemy akurat mieli czym palić w ognisku. Dobra. O, ten króliczek jeszcze tutaj jest. Szkoda go. Nie będę więc go ganiał ani nic, bo odepchnąłem go od jego domu. Ona mnie goni? Chce mnie zaatakować? Nie. To ma szczęście. Dobra, i już wracamy do naszego domu. Cześć pszczołki. Pszczółki, pszczołki. What? <laughs> Okej, tak więc stajemy tu. Robimy raz, dwa, trzy liny. I możemy zrobić tent. Build tent. Ale możemy już się przespać. Z tym, że najpierw chcę zrobić sobie linę i ugotować sobie. Ugotować sobie mięso zająca. No zobaczcie, jak nam poziom normalności wrócił. Czyli logiczne myślenie też nam pomaga. Super. No jako, że już mamy tent, to ja jestem na razie spokojny. Aha, jeszcze mieliśmy zrobić ten. A to... Nie mam patyków. No właśnie, patyki też były potrzebne do tentu. No nie. Te kundle. Nie. One są denerwujące. A to jest tent jednorazowy? No nie szczekaj tak już. Nie, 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 nie. Kurczę, uciekamy, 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 uciekamy. One zawsze mnie gonią ósmego dnia. A to są wilki. Dobrze, to ja rozumiem, dlaczego one mnie ganiają.
No nie, ciekawe kiedy odpuszczę, czy w ogóle odpuszczę. Będę biegał. Albo wiecie? Do świń polecimy. Świnie nam na pewno pomaga. Świnie nam pomogą, bo świnie są dobre. O, jeszcze pszczoły nam pomogły. Dziękuję. Okej, my mamy pełne życie. Jak tam pszczółki? Zabiłyście? A ja was miałem wytępić. Nie, pszczoły, nie, nie mnie. No za co mnie? Ja jestem przyjazny, friendly. Serious. <laughs> Serious jestem friendly. Też mnie chcecie zabić? Nie? Dobre pszczółki. Dobra. Ale fuksik, fuksik. Ale w ogóle to ten namiot się nam rozwinie, czy coś, bo skoro on był tylko jednorazowy? Wierzyć mi się trochę nie chce. Bo tak jakby trochę za dużo kosztuje, żeby on był jednorazowy. A zresztą, fuck you. Dobra, idźmy pozbierać sobie trochę gałązek, żeby zrobić ten do gotowania. No i jakby to się obstawić, żeby one nie mogły wejść? To jest właśnie pytanie. Żebym ja mógł wyjść, a one nie mogły wejść. Zastanawiające. Dobra, zbieramy sobie na razie jeszcze patyki. Nie wiem, tam uzbieramy sobie ich dużo, bo są potrzebne. Tam widziałem, że koleś przeżył, na YouTubie widziałem, że 400 dni przeżył, to mnie tak troszeczkę what? <laughs> No ale dobra, zobaczymy, ile my przeżyjemy. Mamy już 10. dzień, czyli to jest mój rekord. <laughs> A zazwyczaj kończyłem na 8. To tylko tak się, żeby się nie zamieniło w drzewca, bo drzewiec jest troszeczkę przewalonym przeciwnikiem, bo będzie nas ganiał za to, że tniemy drzewa, a drzewa nam się przydają. Tak. <laughs> No ile mamy tych? 11, dobra, może i starczy. Było tutaj. Tak, 6 wystarczyło. Okej. Ile my tu mamy nagrania? Nie mam pokazane. A nie mam, 17 minut, dobra. To tak będzie chyba optimum, jak zbliży się noc, to my wtedy zakończymy. Bo nie ma sensu trzymać was całej nocy. Okej, zabiliśmy. I idziemy z powrotem. O, indyk, który się zacina. Cześć, I will destroy you.
A, fuck you. Nie będę cię gonił. Zrobię sobie kiedyś może bumerang, to pogadamy. Mógł na przykład... Nie, nie mogę. Fuck. Ciekawe, czy bym mógł zabijać z takiego czegoś. Ha. Okej. Nie wiem, jak one tu weszły, ale trzeba to jakoś bardziej zabezpieczyć. Aha, tutaj mi porozwalały trochę. No dobra. Tworzymy. Czyli jest jednorazowy, możemy tu postawić krok pork chop. Dobra, to wsadźmy sobie to, to i popcorn i to. I cook. I co? <sighs> Długo jeszcze? Dobra. Jeszcze trochę. A ognisko się cały czas pali, zobaczcie. A właśnie miałem sprawdzić. Electric Crying Days are over. Okej, mamy pulpeciki. UPI. Okej. Tak więc to było chyba na tyle. My tu już zakończymy i spotkamy się dnia 11. Cześć. Do zobaczenia, do usłyszenia. Siemanko.